Buongiorno Polonia. Dzisiaj robimy inną wariację tiramisu z pistacjami.
Cześć Polska, składniki to biszkopty, ser mascarpone, pistacje, jajka, cukier, krem pistacje, vermut, śmietana i mleko.
To jak, Anna, zaczynamy od ubijania żółtek.
Tak.
Zaczynamy miksować i dosypujemy troszeczkę cukru kryształu. I teraz dodajemy po łyżce sera mascarpone. Piano, aspetta un po'. Ok, Anna, wystarczy.
Tak.
Teraz montujemy, odstawiamy to na bok, a my będziemy montować śmietanę. Śmietana ta do ubijania chyba 36 się nazywa w Polsce. Ok. No. Ok. Teraz co mamy zrobić, Anna? Che si fa?
Adesso mettiamo la panna nel...
Dodajemy ubitą śmietanę do sera mascarpone. Ok, i delikatnie mieszamy. Anna, jak mówisz, może być?
Tak.
Teraz wstawiamy to do lodówki na pół godziny. Widzimy się za chwilę.
Siekamy pistacje.
Pistacje niesolone. Teraz będzie potrzebne mleko.
Sì, anche martini, Mario.
A, i jeszcze martini. Bierzemy, będzie potrzebna miska, w tym będziemy namaczać nasze biszkopty. To nasz krem, który był pół godziny w lodówce. Dzielimy go teraz na pół, połowę kremu dodajemy do drugiej miski.
Krem pistacje.
Czyli co, możemy łączyć wszystkie składniki. Pierwsze namaczamy biszkopty w mleku. Z jednej strony i z drugiej. Dzisiaj robimy ich w lampkach od wina.
Do mleka na przykład z wermutem, z martini bianką, białą. Krem ten z tym zielonym sosem. Dajemy następną warstwę biszkoptów zamaczanych w mleku. Będzie nam lepiej włożyć do szklanki. Teraz krem, ten drugi. I posiekane pistacje. Ok, tak właśnie przykryte pod folią spożywczą wkładamy ich do lodówki na 2-3 godziny. Czyli co? Cześć Polska i do następnego.
Cześć Polska, alla prossima!